Siema mordeczki, z tej strony Człowiek Artysta, jestem dzisiaj w Gdyni. Chciałem wam pokazać super turbo mega pustostan. Jest to pozostałość po jakimś starym pensjonacie, jakimś hotelu. Dokładnie nie wiem, bo tego nie sprawdzałem, ale po prostu jak zwykle jestem tutaj przypadkiem, krążę, zwiedzam i wiecie, o co chodzi. Ktoś gwizdał? Czy mi się wydawało? Patrzcie, jeszcze parkiet normalnie jest przykryty jakąś gumą. Akcja wygląda mniej więcej w taki super turbo mega sposób. Powiem wam, że nic tutaj praktycznie nie pozostało. Zobaczcie, jak wyglądał pokój mieszkalny. Tutaj jakaś pozostałość po płytkach.
Takie oto akcje. Tutaj na dole był jakiś budynek, w którym pewnie urządzano super turbo mega dance. Albo jakaś kawiarnia. A ja idę na górę, ponieważ na górze jest naprawdę zajebisty widok. Patrzcie, tu mamy jakiegoś troapa. I jesteśmy na samej, samej górze. Praca Krika. Byłem ostatnio 2 dni temu na jego wystawie. Pozdrawiam cię serdecznie. Z wystawy będzie skręcona relacja. Wystawa była na Wrzeszczu Gdańsk. I lecimy dalej. Chciałem wam pokazać, że tutaj jest jakieś takie, nie wiem, stare jacuzzi. Coś takiego. Ale tutaj znowu mamy Krika. Ale chciałem wam pokazać widok, który jest tutaj. Zobaczcie po prostu na ten zajebisty, cudowny widok. Całość wygląda tak. Tam w oddali widać Sopot, miejsce, w którym nocowałem pod namiotem. A tu mamy, można powiedzieć, że pełno bazgrołów. Nie są to jakieś super turbo mega graffiti, oczywiście oprócz prac Krika. Tutaj nie widzimy jakichś takich fajnych akcji, które w sumie prace też Krika są zdemolowane trochę. Tutaj patrzcie, mamy srebro. Mamy następną pracę. Powiem wam, że jeżeli macie farby, jesteście w Gdyni, jak najbardziej odwiedzajcie ten spot, ponieważ jest naprawdę warty odwiedzenia. Widzicie, wszędzie śmieci są. Normalne na takich miejscówkach, ale nie będziemy o tym nawijać. Lecimy dalej, lecimy, lecimy, lecimy. O, jakieś ptaki nawet. Tu już mamy kolory, style. Pączek bez rączek. A raczej pączek z dziurką, jak to woli.
Powiem wam, że byłem ostatnio tutaj. Kurde, butelka jakaś. Ale nie wchodziłem tutaj, bo myślałem, że nie da się wejść. A okazało się, że można bez problemu wchodzić, ponieważ ogrodzenie, które widać na dole, jest po prostu porozwalane, więc nie trzeba przez nic skakać. Jak najbardziej wszystko jest elegancko. Można po prostu sobie śmigać. No i tutaj mamy widok na zatokę, na Morze Bałtyckie. I tak to się mniej więcej prezentuje. Chciałem wam powiedzieć, że ten pustostan, jeżeli ktoś nie wie, chociaż to jest bardziej popularne miejsce w Polsce, jeżeli chodzi o zwiedzanie, eksplorowanie, znajduje się koło mola w Gdyni, które właśnie tutaj widzimy. A to jest taki okrąglak. Można pewnie tam wejść na dach jeszcze, ale ja tam nie będę po prostu śmigał. To co, dziękuję, że ze mną byliście na super turbo mega krótkiej relacji. Pozdrawiam was z Trójmiasta. Pamiętajcie, subskrybujcie kanał Człowiek Artysta, pomagajcie mi w tym, co robię. Trzymajcie się, elo.